Cześć, tu Zalatana. Co tydzień opowiem Ci o tym, co mi się przytrafiło, co mnie zirytowało lub zachwyciło. O życiu na emigracji, o rodzicielstwie, o naszych podróżach i o próbach byciu eko. Zapraszam! Dziś odcinek specjalny o tym, jak to się stało, że Dzień Matki spędziłam w lokalu wyborczym w ambasadzie w Bukareszcie.
Kolejny poranek jest znowu mój. <laughs> Znowu jestem sama bez Sorai, co mnie bardzo zawsze cieszy. Tym razem tata został z Sorają w domu, a ja znowu pędzę, bo no zalatana jestem. Idę do ambasady polskiej w Bukareszcie. Idę na spotkanie z panem konsulem Polski w Bukareszcie, gdyż albowiem w najbliższych dniach zamierzam brać udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego, ale nie w sposób, w który chciałam wstępnie, który był dla mnie oczywisty. Nie, nie, spokojnie. Jeszcze nie kandyduję. Nie, będę w komisji wyborczej. Postanowiłam, że to fajna opcja, gdy szukano kandydata na gwałt Orety, gdy byliśmy na wakacjach w Szardży. Szukano szybko kogoś, więc stwierdziłam, a w sumie to czemu nie? Szybciutko sprawdziłam, czy aby na pewno jesteśmy na miejscu, czy nigdzie nie wyjeżdżamy tego dnia. Zarejestrowałam się do listy wyborców tutaj w Bukareszcie. No i dzisiaj jest pierwsze spotkanie. I na to pierwsze spotkanie organizacyjne idę, słuchaj, w kaloszach. Jest Holender jasny początek maja. A to w ogóle nie jak Bukareszt, ale o tym już się nagrywałam. No kurczę, było chyba 3 dni w międzyczasie, kiedy była fajna pogoda. Fajna, czyli 23-25 ze słoneczkiem, czyli taka, jaka powinna być w kwietniu najpóźniej w Bukareszcie. I znowu cholera, pada deszcz. Ach, no, dobra, ale nie ma tego złego. Jeszcze dzisiaj wieczorem jest jedno spotkanie, na które niestety już pójść nie będę mogła. No bo przecież, no albo poranek, albo wieczór, nie ma tak, że mogłabym i to, i to <laughs> mieć wolne w cudzysłowiu. Wolne, czyli od Sorai. Wieczorem jest spotkanie z kolei z okazji Święta Konstytucji, uchwalenia Konstytucji 3 maja, na które również zostałam zaproszona.
Jakaś taka nasiadówa trochę. Pewnie i fajnie by było być, się pokazać, pogadać, nawiązać znajomości, no ale godzina 19. Mogłabym Soraję zabrać ze sobą, bo pan konsul nie ma nic przeciwko. Natomiast stwierdził, że to takie małe pomieszczenie jest i raczej duszno i parno. Więc myślę, że gdyby ona miała wtedy jeszcze taka była malutka, kilkumiesięczna, tam po prostu zapakowała dziecko w chustę i poszła. Ale takiemu małemu brzdącowi jak moja, to nie chcę tego robić i sobie, i wszystkim innym. No, to już jestem bardzo niedaleko. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejsze spotkanie. No i spotkanie w ambasadzie przebiegło fajnie. Skończyło się tym, że jestem przewodniczącą komisji. <laughs> Także bardzo ciekawie. Fajna przygoda, myślę. Pewnie znowu jakieś doświadczenie właśnie do nauczenia, coś nowego, ciekawego. Także cieszę się bardzo. Zobaczymy, co będzie 26 maja. Co przyniesie ten dzień. Dla mnie najtrudniejszym pewnie będzie zorganizowanie wieczoru, bo cała komisja musi być oczywiście przy zamknięciu urn, znaczy przy zamknięciu urn, przy zamknięciu lokalu, później liczeniu głosów. Także tutaj będę miała taką logistyczną zagwozdkę <laughs> do ogarnięcia, bo jak to zrobić, czy wcześniej położyć Soraję spać, czy tata ją położy spać po raz pierwszy. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze trochę czasu jest. Następne spotkanie już niebawem. Będziemy już rozmawiać na temat samej ustawy i przebiegu wyborów. Ciekawa rzecz. Cieszę się. Jest niedziela rano, bardzo rano, przed 6 i właśnie zajechałam pod ambasadę. Tak, zajechałam dzisiaj samochodem, chociaż mam 15 minut piechotką. Nie miałam ochoty się spieszyć. <laughs> I pędzić i może się spocić i może nie wiem. Zajechałam pod ambasadę. Dzisiaj wybory, dzisiaj dzień mamy i tak już wysiadam. Ciekawa jestem, co to będzie za dzień. Wracam 2 razy, zrobiłam grafik dla nas wszystkich, kto kiedy ma wolne. No dzisiaj 10 godzin to na pewno spędzę. Także trzymajcie kciuki. Jest pierwsza w nocy i właśnie wróciłam do domu. Wróciłam do domu, tak długo niestety <laughs> trwało, może nie liczenie głosów, liczenie głosów trwało tylko godzinę, bo zrobiło nam to bardzo szybko i sprawnie nam poszło, prawie 300 osób głosowało. I w 5 osób bardzo fajnie i sprawnie nam poszło to liczenie głosów.
Ale później wysłanie, wiesz, wypisanie protokołu, pakowanie wszystkiego w osobne koperty i czekanie na wysyłanie protokołu i czekanie na informacje z Warszawy, że jest okej, że protokół nie ma błędów i że możemy iść do domu, <laughs> to trwało strasznie długo. To było straszne, a tym straszniejsze, że właśnie wstałam tak wcześnie. W międzyczasie się kimnęłam 45 minut <laughs> w ambasadzie, na kanapie, gdzieś na zapleczu, no bo po prostu miałam 2,5 godziny być w domu, ale akurat nie był to czas, kiedy byli poza domem Soraya z Bolem, więc wiedziałam, że jak przyjdę do domu, to nie ma szans, żebym położyła się na chwilę spać, a już bardzo, bardzo tego potrzebowałam, bym nie była w stanie funkcjonować po zamknięciu lokalu o 21:00. W sumie to przy najcięższej pracy, prawda, przy liczeniu głosów i tak dalej. No, także było ciekawie. Idę spać. Przepraszam, moja rodzina już śpi. Idę się do nich dołączyć. Jestem bardzo ciekawa opowieści o tym, jak Soraya zasnęła, ale śpi. Więc fajnie, pierwsze takie doświadczenie za mną i za nią i za tatą. No i pierwsze moje doświadczenie dotyczące w ogóle udziału w wyborach z tej strony. Zastanowię się nad tym, czy będę chciała jeszcze w przyszłości. Myślę, że to fajne i wartościowe doświadczenie i cieszę się, że mogłam uczestniczyć, być w komisji wyborczej, no tutaj w Bukareszcie, a nie w jakimś miejscu, gdzie po prostu jest dużo większy ruch pewnie i to było naprawdę fajnie. Także dzięki wielkie konsulowi i całemu zespołowi za zaufanie i za to, że mogłam doświadczyć tego. Myślę, że będziemy jeszcze w kontakcie <laughs> nieraz. No i teraz spływają na mnie jeszcze zaszczyty. Dostałam takie fajne zaproszenie na... No to pewnie będę musiała dograć o tym. Z okazji stulecia, co to było z okazji stulecia współpracy polsko-rumuńskiej? Jakieś zaproszenie od rodziny królewskiej w ogóle? Dobra, może już bredzę, jest późno w nocy, ja jestem zmęczona. Dogram na pewno. Może jutro coś jeszcze? <laughs> Dobranoc. No, to był niezły dzień, obfitujący w wiele nowych doświadczeń i wielkie zmęczenie. Czuję się w obowiązku Wam jeszcze przekazać, że mój mąż świetnie dał radę. Nie tylko cały dzień sam z Sorają, ale usypianie po raz pierwszy. Przeczytał jej dwie historie, po czym powiedział, że musi iść się czegoś napić i ona już powinna tutaj spać, ale on do niej wróci. No i zasnęła. Sama.
Więc mam nadzieję, że to nie był jednorazowy przypadek i że będzie się to powtarzać. Może tata będzie wcześniej wracał z pracy? <laughs> Kto wie? A jeszcze do wczorajszego dnia powiem Wam tyle, że obyło się bez incydentów na szczęście, podczas których wymagane byłoby użycie mojej władzy przewodniczącej komisji. Wszyscy byli fajnie zmobilizowani, głosowali bez żadnych problemów. I tu chciałam jeszcze zaapelować do Was, korzystając z okazji. Proszę, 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 chodźmy na wybory. Zawsze. Zawsze, nawet jeśli uważamy, że nie ma na kogo głosować, oddajmy nieważny głos, bo ten nieważny głos też jest ważny. Naprawdę, nie siedźmy w domu w wybory. Nasze głosy są zbyt cenne. I tym optymistycznym akcentem kończę. Do usłyszenia!